Dzień dobry, witamy Państwa na naszej konferencji. Dzisiaj bardzo ważny dzień dla Polski, ważny dzień dla naszej prezydencji. Bardzo dobre wystąpienie pana premiera w parlamencie, dobrze przyjęte, ale tak jak nie tylko w parlamencie polskim, także w Parlamencie Europejskim są eurosceptycy. Musimy się do tego przyzwyczaić. Są osoby, które nie bardzo wierzą w to, że Europa może być solidarna, zjednoczona, że może odgrywać wielką rolę na świecie. Szkoda tylko, że do tego języka wpisali się nasi europosłowie, którzy nie mówili o sprawach merytorycznych, nie krytykowali merytorycznie wystąpienia pana premiera, ale zwracali na problemy własnego ugrupowania i na problemy, z którymi sami sobie nie potrafią dać rady w naszym kraju. Szkoda, że nie dotrzymali słowa, mówiąc, że prezydencja ma jednoczyć Polaków, że Polska będzie reprezentowana wspaniale, silnie i będziemy mówić, że to jest wspaniały kraj, który potrafi tę prezydencję bardzo dobrze spełnić.
Proszę Państwa, dzisiaj wystąpieniem posła, europosła Ziobry mamy do czynienia z postawieniem własnego interesu partyjnego, politycznego ponad interes Polski. Trzeba to powiedzieć wprost, że jest to wystąpienie antypolskie, które szkodzi polskiemu wizerunkowi. To jest charakterystyczne, że prezes Kaczyński w ostatnim czasie sprawia, że twarzami PiS-u są ojciec Rydzyk, który w Brukseli zarzucił polskim władzom totalitaryzm. Poseł Macierewicz staje się taką twarzą i chyba na siłę poseł Ziobro próbuje do tej trójki dołączyć. To dzisiejsze wystąpienie jest po prostu bardzo, bardzo polskiemu wizerunkowi szkodzące.
To wystąpienie jest absolutnie szkodliwe poniżej jakiegokolwiek poziomu i powiem szczerze, jesteśmy zażenowani, że polscy eurodeputowani nie umieją wznieść się, niektórzy, szczególnie z PiS-u, nie umieją wznieść się ponad te podziały, które w polskim parlamencie funkcjonują i uczcić to wielkie święto, jakim dzisiaj było wystąpienie premiera w Parlamencie Europejskim.
Niektórzy polscy.
Nie ma naszej zgody, aby w tak kłamliwy i z niskich pobudek sposób używać tego typu sformułowań. Przykre jest, że Zbigniew Ziobro, Jarosław Kaczyński na czele z Macierewiczem i dyrektorem Rydzykiem mają taką nieodpartą chęć szkalowania Polski na arenie międzynarodowej. Taka sytuacja nie powinna mieć miejsca, tym bardziej, że to nie kto inny, ale PiS wielokrotnie apelował o to, aby nie wykorzystywać prezydencji do partykularnych celów politycznych, a nie robią nic innego, jak właśnie wykorzystują polską prezydencję do wewnętrznej wojenki, którą chcą rozpętać, ale widać, że nie mając pomysłu na Polskę, nie mając pomysłu na kampanię wyborczą, w sposób niezwykle brutalny i arogancki, tą prezydencję na forum Parlamentu Europejskiego wykorzystują do tego, aby uzyskać jakiś bliżej nieokreślony efekt na rynku politycznym wewnętrznym.
Wystąpienie premiera było przyjęte entuzjastycznie, tak chyba trzeba to określić.
Eurosceptycy są wszędzie, ustaliliśmy.
Kilku eurosceptyków, eurofobów reagowało w sposób mniejszościowy i bardzo agresywny. Niestety w tą agresję i w tą taką niechętną Polsce postawę wpisał się europoseł Ziobro. To jest bardzo znamienne, że wpisał się również w taką retorykę, którą chyba najlepiej oddawał holenderski europoseł, który wzywał Polaków do wyjazdu z powrotem do Polski. No, siłą rzeczy głos posła Ziobry wpisał się w tą antypolską retorykę.
Znaczy, ja może powiem tak, każdy poseł może oczywiście mówić, co chce, może się kompromitować swoimi wypowiedziami, ma do tego pełne prawo, ale nie powinien swoimi wypowiedziami kompromitować Polski i mówić, że tak myślą Polacy, bo Polacy chcą prezydencji, Polacy są optymistami i Polacy wierzą, że rola Polski w Europie może być bardzo mocna i że możemy Europę wspólnie zmieniać na lepszą, więc bardzo proszę posłów, mogą mówić co chcą, ale niech nie obarczają tymi wypowiedziami wszystkich Polaków.
Powiem szczerze, jak słuchałem wystąpienia Zbigniewa Ziobry, to w pewnym momencie miałem takie skojarzenie, że Zbigniew Ziobro opowiada o swoich rządach, jak był ministrem sprawiedliwości, mówiąc o państwie totalitarnym, quasi-politycznym, ale ku mojemu zaskoczeniu jednak nie mówił o sobie i Jarosławie Kaczyńskim, tylko o obecnych czasach, które z tamtym minionym okresem na szczęście nie mają nic wspólnego.
Polska prezydencja jest świętem dla wszystkich tych Polaków, dla których Unia Europejska, wspólna Unia jest wartością, a wiemy, że tych Polaków jest zdecydowana większość. Należy chyba publicznie zadać pytanie, czy europosłowie PiS-u są dobrymi ambasadorami polskich spraw w Unii Europejskiej. I to pytanie stawiam również wszystkim wyborcom, którzy oddają głosy na Prawo i Sprawiedliwość.